Siema, z tej strony Flavq, a to jest kolejny odcinek z serii Walczymy o Mastera. Dzisiaj dla odmiany jest ze mną Kasia.
Dzień dobry.
E, oczywiście challenge, którego podjąłem się w poprzednim odcinku, się nie udał. Przejebałem zaraz następną grę.
Bo nie grałeś ze mną.
Tak, dokładnie dlatego. Do, dokładnie to jest powód dzisiejszej zmiany, jeżeli chodzi o obsadę odcinka. No i miałem nagrać ten challenge i prawdę mówiąc miałem go zacząć nagrywać dzisiaj. Poszedłem do sklepu, oczywiście nie mogłem znaleźć żadnych dobrych papryczek. Znalazłem jakiś słoik z... Co tam było? Piri piri i jalapeno? Nie.
Trzeba było brać wszystko, co po kolei.
W każdym razie wziąłem wszystkie i tak otwieram ten słoik z piri piri. Biorę jedną tą papryczkę do buzi, tak jem, gryzę, gryzę, bo chciałem stestować, no nie? Czy, czy to jest do przeżycia, jak będę wyglądał, jak będę się czuł. No i oczywiście okazało się, że jest taka dobra, że mogę ją jeść zamiast chipsów, więc nie chciałem, nie chciałem was do końca oszukiwać z tym challenge'em, więc jutro jadę do Auchan kupić habanero. No i wtedy nagramy filmik i będzie, będzie ostro. A dzisiaj, a dzisiaj zagramy sobie najprawdopodobniej botlane Lucian nami, przynajmniej postaramy się. No i mam nadzieję, że będzie fajnie. W każdym razie zapraszam do oglądania, no i co? Zaczynamy! Dobra, tak a propos ostrych, to, to nie wiem, jak ty sobie radzisz z ostrymi?
E, generalnie e, mam tolerancję tego. Na przykład te, jak masz e, Lay's te strongi o smaku chili, czyli najsłabsze, nie?
Mhm.
To też dla mnie jest ostre.
Bo to jest ostre, tylko zależy od tego, w jakich ilościach to jesz. Jeżeli jesz bardzo łapczywie i zjesz pół paczki praktycznie w pięć minut.
Nie wiem bardzo łapczywie, tak sobie po jednym, nie?
A, okej.
Nie, że całą, całe pół paczki na, naraz tak do buzi, nie, nie, nie.
Wiesz, dlaczego ja nie lubię tych lejsów? Tych ostrych lejsów?
Nie mam pojęcia.
Ogólnie, je- jeżeli chodzi o smak, to są bardzo dobre, ale moje ulubione kombo, jeżeli chodzi o chipsy, to jest chipsy i cola. A picie coli do ostrych rzeczy jest średnim pomysłem, bo psuje cały smak. To tak jakby pić sok pomarańczowy, który sam w siebie jest zajebisty, ale zaraz po tym jak się umyło zęby, czyli tak, czyli tak najgorzej.
<laughs> O, najgorzej.
Więc w moim wypadku niestety odpada jedzenie tych strongów. Za to zajebiście lubię fromaże. Ten dżin chyba może być smurfem albo jest jakimś autofilem, bo ma Bo ma locked masterię. Choć...
Ewentualnie odkrył, że Jhin jest jego ukrytym mainem i będzie nim grał i jest nim zajebisty.
Nie, albo mam inną teorię. Teoria trzecia, najbardziej prawdopodobna. Dostał skina. Co mi się nie podoba w tym patchu, to to, że tak naprawdę A D carry nadające się do grania są trzy. W tym jakby tacy dwaj główni i trzeci to jest zastępstwo jakby jakiegoś zbanowali. Mamy Zaja, Zaję, która jakby no działa najlepiej w tym patchu. Ma escape mechanizm, ma miliard damage'a i ma wszystko.
Potem masz Kajsę?
I jedyną dobrą odpowiedzią w Zaję jest Kai'Sa. A jeżeli Xayah zostanie zbanowana, jak, jak, jak to się często dzieje, to zawsze można piknąć sobie Luciana na Kai'Sę. I tak naprawdę ta różnorodność na tym się kończy. Jhiny czasami są jakieś widziane, czasami jakieś Ezreale, bo wiadomo, to są popularne piki, ale mimo wszystko powiedziałbym, że dziewięćdziesiąt pięć procent czasu gram Xayah, Xayah Kai'Sa. Tak samo na Worldsach to super widać.
Znaczy, generalnie to mi pasuje w sumie ta meta, bo to są moi dwaj ulubieni marksmani.
Już... Mhm.
O, szukałam już końcówki.
Ja ich też zajebiście lubię, tylko że już od dwóch patchy gram cały czas tym samym.
<laughs>
Ja jeszcze super lubiłem kiedyś grać Sivirką, której kompletnie teraz nie widzę w tej mecie, bo nie radzi sobie ani w Zaję, ani w Kai'Sę, ani w Luciana. I też lubiłem grać Lucianem, tylko że Jerry, z którym grałem praktycznie na wyłączność duo, po prostu nienawidzi tego czempiona i za każdym razem mnie flame jak go spikuję.
To ja tak miałam z Ezrealem.
Z Ezrealem, no.
Ja przez dwa chyba sezony, czy jakoś tak, miałam, inaczej, raz typ mi obrzydził Ezreala, tak, po prostu grał tak gorzej jak bot. I jeszcze ja byłam flamiona.
Okej, weź E drugie. Tak, daj mi porówno damage'a.
I, i jeszcze ja byłam <laughs> ja byłam flamiona przez niego, że jestem chujowym supportem, nie? Nic nie może zrobić.
No Ezreal ra-, raczej za dobry w early game nie jest.
<clears throat> To jest czterdzieści pięć minut gry.
Chociaż na low elo. A. To na low elo jak grałem Ezrealem, to trzymaliśmy przeciwników cały czas pod turetami i ja sobie za darmo klepto stakowałem, więc wtedy to był dobry czas dla Ezreala mojego. Ale potem wróciłem na main elo, zagrałem jeden mecz, dostałem srogi w pierdziel zero cztery i, i odkochałem się. Dobra, na razie mamy wizję. Fala jest w dziwnym miejscu, ale powinniśmy teraz być w stanie ją odbić. Przynajmniej sprawić, że oni stracą trochę tej farmy.
Mamy ganka.
No, ja mam Kha'Zixa na buzi.
Ej, zabijemy go.
Ej, ja nie mam nic.
Jak to co? Masz skilla, chęci, a ja mam blue buffa.
Tak. <laughs>
Jesteś pogchampem, ten bąbel trafiony.
To mówi więcej.
Daj mi E.
Nawet dam ci W.
Hmm.
Mhm. Dobra. Sio. Sio. Sio.
Naklep go. Pokaż, kto tam rządzi na tym botlane. O. Chyba się nie uda go naklepać.
No. Nie no, pokazałam. On, on się wycofał. On odpoczął respekt. No.
No i co się stało? Kha'Zix stracił bardzo dużo tempa na dżungli. On raczej będzie useless przez całą grę, przez tego nieudanego ganka. Powinna zrobić trochę wizji, bo Kha'Zix zaraz będzie się cofał w naszą stronę. Na razie go widzimy co prawda na midzie, ale...
Mm.
Ale wiadomo, jak to jest.
<laughs>
Daj mi E.
Ym. Prawie.
Siema. A!
Sekunda.
A! Krzyczę! Au. Ej, to się będzie puszować w naszą stronę. Możemy to przyfrizować. Jesteś w stanie postawić tu warda?
To jest... Właśnie go nie mam.
Okej.
Półtorej minuty ponad.
Dobra. Typ się cofnął. Nie. Sprankował mnie. Daj E.
No nie? To było nie fair.
Dobrze wyszło, dobrze.
A bąbelek nie siadł. <laughs> Ja już widziałam, jak on, jak już przysiadł i, i wyszło. I było pięknie, a wyszło tylko, że... O. A ten Kha'Zix mega dziwnie gra. I tu leci T P z tyłu, T P z tyłu.
Ale to, co się wydarzyło teraz, jest bardzo dobre, bo Kled się stepał na bota. Nasz Yasuo cały czas ma swojego T P, albo raczej zaraz go dostanie. I dostał darmowy czas dla siebie na topie. Mógł sobie dużo rzeczy, rzeczy tam robić, na przykład, nie wiem, posłuchać muzyki, popuszować, pochillować.
True. <laughs> No faktycznie.
Nice.
A to jest zawsze taki, takie unlucky, jak, jak tak cię złapie.
Surprise, motherfucker.
Ech. No i typowy lux.
Siema.
Dobra, dwa golda i mam wystakowane.
Nie wiem, dajwowanie tego mi się nie podoba, bo dajwujemy Pajka.
Mm-mm. No. Okej, teraz.
Sprankowałem się, podoba mi się. No i to jest meczyk na YouTube'a.
Aha, generalnie Jhin to main A D carry, który ma te trzy chyba.
Strasznie słaby jest, nie? Ale to jest... Właśnie... Nie chcę go do końca oceniać. Dlatego, że gościu ma Pajka na linii.
Znaczy, możesz ocenić jego Jhina.
Gościu ma Pajka na linii. I jakby... Pyke na linii nie do końca dobrze działa z Jhinem. Zwłaszcza w early game na, takie, na taką dominującą linię jak my.
Ta Lux to chyba jest zirytowana.
Też bym był.
Jakby ci przyszedł bot na mida i brał farmę. W trzynastej minucie.
Trzeba pomóc temu.
Może się na mnie rzuci. No, Gina?
Nie! Masz Jhina?
Tak, mam Jhina. Podejdź.
A ja mam przypał?
Nie. Nie możesz.
Mogę mieć przypał.
Nie możesz. Widzisz, nie miałeś przypału. No, ale wyszło.
Tym razem tak, ale to dzięki moim superior mechanikom.
O, dwadzieścia dziewięć. O Jezu, moje K D A. Nie, nie, moje K D A. Nie. <laughs> Trochę chyba za długo. Tak mi się wydaje. A taka ciupinka.
Siema.
Dobra, yy, a ja już mam healing. To co, Ardencik?
Boże, ten Ryze też jest średni. Dawaj Medjajkę.
Nie, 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 nie. U mnie Magicka nie działa.
Zadziała.
Magicka tylko mojej mumii.
Zaufaj mi tym razem jednym.
Ale nie, bo to jest tak, jak mamy, ma, mam Magickę i ty, cztery dedy pod rząd, żeby stracić wszystko.
Mhm.
<laughs>
Tym razem tak nie będzie. Myślę, że ta gra się skończy w jakieś najbliższe sześć minut. I co jest najlepsze?
I co, do dwudziestej drugiej minuty mówisz?
Co jest najlepsze? Będę miał bardzo mało montowania.
<laughs> Chciałbyś, żeby się tak szybko skończyło, przyznaj.
Ale musisz... Musisz szybko ten... Mm, musisz walnąć jakąś dobrą falę, żebym mógł dodać taki... takiego dropa z piosenki Tsunami. Wiesz, o co chodzi.
<laughs> To dlatego chcesz nami.
<laughs>
<laughs>
Tak.
A w sumie dobrze działa z Lucianem.
No, to taki drobiazg do tego, ale przede wszystkim chodzi o to tsunami. Ty...
Ha, złodziej!
I ten flash.
Kurde, wyłączyłem ulta, żeby walnąć dwa autoataki. I nie zdążyłem, bo mi gościu ukradł.
Ty, ale on splashował, bo ty tylko zerkowałeś. <laughs> Się wkurzył na tego Kha'Zixa.
<laughs> Nie dziwię się.
<laughs> Bardziej. Tu, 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 tu.
Tsunami! Tu, tu, tu.
<laughs> Mam cooldowny na wszystkim.
Daj mi coś, daj mi coś, daj mi coś, daj mi coś, daj mi coś. Dzięki, dzięki.
Mam cooldowny na wszystkim. Daj mi, daj mi, daj mi. <laughs> Jak te ptaki z Nemo. Daj, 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 daj.
O!
Ej, to przypadek, że go ciapłam. Ja go nie chciałam ciapnąć, bo nawet nie wiedziałam, że tam jest. Ej, dobra, on intuje.
<laughs>
On intuje.
Ale jestem nafidowany, mam dwa tysiące sześćset golda.
Ale on intuje te...
No nie. Nie udało mi się zagrać mechanicznie. A!
Ograł cię mechanicznie jak nic.
No, mechaniczne bestie z nich. Patrz, dodge ulta.
Jak poczekasz...
Heh!
Chciałeś zdodżować nietrafione ulti.
Gościu już drugi raz to tak perfidnie nie trafił.
Twój ulti, ej, wiem.
O, nie! Dobra, ja nie kuszę już losu. piętnaście jeden to są dobre staty.
<laughs> O, zero jeden też jest spoko. <laughs>
Także dzięki za oglądanie. Tym razem wyszło trochę lepiej. Oczywiście to było D dwa E na Elo. Patrzcie, jakie niektóre gry są śmiesznie. Jak te gry się od siebie różnią. Raz mamy taką grę jak tą Kajsą, a raz mamy taką grę jak ta, że w sumie nic nie robię, kile same wpadają. Support się cieszy, ja się cieszę, no i moja dywizja też się cieszy. Jeżeli chodzi o challenge, to wrzucę go prawdopodobnie dwa dni po tym filmie. Czyli to powinien wyjść jakiś czwartek. Także dzięki za oglądanie, mam nadzieję, że się podobało. Jak się podobało, zostaw lajka, jakiś komentarz. No i trzymaj się. Ciao.